No ja bardzo pamiętam wtedy, kiedy przyjechałam tutaj po raz pierwszy do Gdyni, kiedy przyjechałam z rezerwatem, miałam wtedy 33 lata i byłam krakowską aktorką w Teatrze Starym, tam w ogóle mieszkałam, więc od tamtego czasu do tego kompletnie jakby, wiesz, zmieniło się wszystko.
Mhm. Mhm.
Od tamtego czasu co roku jestem na festiwalu w Gdyni, ale tamten festiwal pamiętam szczególnie i pamiętam ten moment, kiedy siedziałam na plaży, patrzyłam w stronę morza. Moja przyjaciółka siedziała obok mnie, miałam zatopione nogi w piachu, tak żeśmy razem kopały, kopały, kopały. I cieszyłam się z tego, że dostałam nagrodę
Drugoplanowa rola kobieca.
za debiut.
Mhm.
Nie dostałam za drugoplanową, dostałam za debiut.
Tak? Naprawdę?
Tak.
O kurczę, to ja źle sprawdziłem. A to ja muszę teraz, to się wytnie?
O Boże, to ja może źle zapamiętałam.
Znaczy ja tak sprawdziłem, bo ja się przygotowuję, to nie tak.
No to ja nie wiem, to ja może muszę sprawdzić, co tam jest napisane.
To jednak nie wycinamy.
Mnie się wydawało, że ja mam za debiut.
Zostawiamy, albo napiszemy Państwu, jak to było naprawdę.
A może Cybulskiego zostałam?